O, czołem kumple, witam, cześć. Otwieram dzisiaj nowy komis samochodowy i pomyślałem, że was zaproszę, bo pomożecie mi na pewno. No więc to jest mój budyneczek, bardzo ładne przedmieścia. Musimy go troszeczkę posprzątać, bo jest bałagan, ale poza tym super jest, no nie? Poza tym jest super, no więc zapraszam do wspólnego sprzątania. Zbieram śmieci, okej. Wow, ale jestem dobry w zbieraniu śmieci. Cyk, myk, myk. To też jest śmieć? Niemożliwe. Niemożliwe. <gasps> O, myślałem, że to jest moje pierwsze auto, które mam. O nie. O nie. Oczywiście w opisie macie link do G2A, gdzie macie gry w dobrych cenach. No więc postaramy się otworzyć bardzo ładny komis, zarobić jakieś pieniądze. Let's open your office. Decoration section. O, to jest to. To jest pewnie to. Tak. O, mogę tu napisać, co chcę? Zamknięte. <laughs> Zamknięte. <laughs> Dobra, dobra. Będzie napisane zamknięte. Zrobimy coś takiego. O, a czemu tam jest taka przerwa między... O dobra. Nie, bo będzie wyglądało jak logo ładne. Zamknięte! Okej. Zrobiłem moje zadanie. You have completed your office work. Go to the neighborhood to buy a car. O, idę kupić pierwsze auto. Dobra, your first vehicle. Znajdź samochód. Pogadaj z właścicielem. <gasps> Jaka fura! Boniu! To jest na sprzedaż? I no, ile byś chciał za to? 6 tysięcy kosztuje samo sprawdzenie tego auta. Ile on chce? 606, 66 tysięcy chce! Nie no, gościu! Hello! Wow! Ja pierdzielę, ile on chciał. I nie mogę z nim za bardzo nawet negocjować. Obejrzę sobie to auto chociaż. Ale ładne. Wow, mogę kamerą obracać, ale bardzo powoli. No. You can open a skill for bargain. You can open a skill to see the car. <laughs> Okej. Czyli musiałbym mieć skilla, żeby w ogóle móc z nim negocjować. Pod tabem mam coś? A, mam tylko rękę, czyli pewnie później się dowiem na temat całej reszty. Okej, kupmy coś, co jest tanie, ale jednak, żeby mój budżet wykorzystać, no nie? O, ten też jest ładny. Ile on może kosztować? Dzień dobry. 11 tysięcy, nie, no nawet nie żartuj, weź, daj spokój. Bardzo drogo, bardzo drogo. Tu mamy ciężarówkę. Ej, dostawczaki schodzą, bo tu każdy potrzebuje dostawczaka, no wiadomo. Ile chcesz za dostawczaka? 3000. Okej, to pamiętajmy, że za dostawczaka jest 3000. Wtedy, no, na pewno nas stać, no nie?
Ale ja bym poszukał coś innego, co jest troszeczkę droższe, bo im większa wartość auta, tym więcej potencjalnie zarobimy. Dlatego tutaj, no, może to, taka sportóweczka, ale klasyczna bardziej. Ile chcesz za to auto? 6645. No to jest bardzo blisko mojego budżetu. I powiem tak, no prawie jestem przekonany, prawie. Pójdę jeszcze z drugiej strony zobaczyć, czy tam są ludzie. Prawdopodobnie są. Mam nadzieję, że mogę przeskoczyć ten płot. O nie, nie mogę. Dobra, dobra, w porządku. O, ile chcesz za to? Dzień dobry. One wcale nie muszą być lepsze, jak są droższe. 2900 ten chce tylko. O, to teoretycznie mogę kupić nawet dwa auta od razu. Tu jaka fura stoi. Wow! Prawie mnie potrącił, uważaj jak jeździsz. Dzień dobry. Czemu się chowasz za śmietnikiem? Pewnie bardzo dużo chce. 97, pff, weź daj spokój, do domu idź lepiej. O, tu mamy jakiś, no, wcale to nie jest BMW. <laughs> No, ile za to auto? 10 tysięcy, okej. Szkoda, że nie mogę się jeszcze targować. To w ogóle wygląda jak zepsute, jak niby ma obniżone koła, znaczy zawieszenie ma obniżone, ale wisi w powietrzu. O, już nie wisi. Okej. Nie chcesz jakoś bardzo tanio go sprzedać może? 34 tysiące, nie. Czyli po tej stronie jest dużo takich droższych aut może? Ten też wygląda na drogi. Wygląda na drogi. No, zdecydowanie. 34 tysiące również. Nie, podziękuję. To wiecie co, ja wezmę tą starą sportóweczkę. Ona wyglądała chyba najlepiej, jak chodzi o cenę. Tak blisko mojego budżetu, bo ja mam 7,5 tysiąca, niecałe. Ale zostanie mi parę groszy na ewentualne jakieś upiększenie, bo z tego co ja rozumiem, to ta gra polega na tym, że kupuje się auto tanio, później się je podkręca i sprzedaje się je drogo i na tym się zarabia, więc brzmi super, prawda? Dzień dobry. Dobra, ja to kupię od ciebie. No nie będę za bardzo się targował nic, bo nie mogę. Mogę ekspertyzę niby zamówić, ale nie mogę do końca. No moim zdaniem to auto wygląda, jakby było po prostu w dobrym stanie. No, nic się takiego tu nie dzieje. Dobra, kupuję. Thank you, thank you. Dobra, i mogę nim teraz pojechać. Okej, tu mam przyciski różne. Dobra, tutaj mamy prędkość. Na C mamy zmianę kamery, fajnie. Muszę go odpalić na I. O, tak, w long drive'ie. Wow, to jest naprawdę sportowe auto. Uwaga. Nie, no i co? Civic? Czy to jest rampa? No nie gadaj, że to jest rampa. Wow! Wow! Cholercia! O kurde, o kurde, mogłem jechać drogą. Car broke down, co? O nie, zepsułem silnik. I to tak całkiem! O nie!
Nie gadaj. Naprawić mogę. Dobra. O nie, move your car to the second repair. Move your car to the first repair area. Nie, no nie gadaj. Rozwaliłem silnik całkiem. Jak ja go mam teraz zapchać z powrotem? Przepraszam. <laughs> Move your car to the first tow truck area right in front of the office. O nie. O nie, dobra, bierzemy na to. Gdzie on teraz jest? Gdzie jest repair area? Mam nadzieję, że to jest u mnie gdzieś. Nie, no bez żartów nawet. Rozwaliłem auto. Przeniosłem je teraz do naprawy. <laughs> Chyba tu naprzeciwko je. <laughs> Nie wiedziałem, że tak się szybko zepsuje. Ale akcja. Dobra, stoi tutaj. Ciekawe, ile za naprawę ja mam 800 dolców tylko. <laughs> O nie! Ziomuś, napraw mi auto, proszę. Oj, oj, oj. 1700 za wszystko. Co? O nie. Dobra, muszę troszeczkę naprawić. Wiecie co? Weźmiemy front right fender, front left, lewe drzwi od kierowcy. Czy nie mogę kliknąć coś? No bez żartów, przecież mnie nie stać na to. Nie mogę naprawić tylko jednej rzeczy? Nie gadaj. Nie, no bez żartów nawet. <laughs> Mam samouczek, że tam dojechać, nie mogę dojechać. O nie. O nie. A tu? Może on taniej to załatwi. Ziomuś, weź. Czy nie mogę wybrać czegoś, żebym tylko jedną rzecz naprawił, a nie wszystko naraz? Repair list. No ja nie chcę wszystko, nie stać mnie. Dobra, chyba muszę zacząć grę od nowa niestety. No, na to wszystko wskazuje, że muszę zacząć od nowa. Dobra, w porządku, wróciłem. Znalazłem takie samo auto, tylko jest 3 razy tańsze, ale wygląda też na uszkodzone, więc <clears throat> zaryzykujemy, kupimy je 3 razy taniej i najwyżej je naprawimy. Po prostu kupuję i tyle. Dzięki za deala, tu widzę drzwi zepsute, tu zepsute, ale kupiłem bardzo tanio. Halo, czemu nie kupiłem? Ej, chcę je kupić. Tak. Kup. Tak. O, okej, dopiero za drugim razem załapało. Odblokowano osiągnięcie scam. Co? Jak to scam? Nie, no jeździ, pali jeździ, halo, przepraszam bardzo, wszystko jest okej, nie ma żadnego scamu. Czemu dostałem osiągnięcie scam? <laughs> Dobra, muszę dojechać do domu, tym razem się nie rozwalając, więc rampa nie. Powolutku przejedziemy tutaj przez trawę. Oczywiście mógłbym drogi też poszukać, ale po co? Na pewno się nic złego nie stanie, prawda?
O bojku. Dobra, trochę trzęsie, nie? Ale no, jest dobrze. O, tędy. Jest identyczne auto, tu w ogóle moim zdaniem właśnie teraz dużo więcej zarobię na tym na pewno. Dobra, jestem. Jestem, dzień dobry. No i fajnie, i auto dowiezione, okej. Teraz co mam? Let's make some money, park the car in the office. Open computer website and put it on the sale. A. O. Dobra, ja je najpierw naprawię i dopiero je wystawię, ok? Mogę tak zrobić? Enter? Jeździ normalnie na luzie. Ale mój ziomek dobrze wygląda w tym aucie. Pasuje mi to auto. Ej, ziomuś, siema. Siema, bo myślę, czy by go nie naprawić, no nie? Siema, siema. Dobra, weźmiemy go tutaj. Repair jedynka. Dobra, ile chcesz? 1200. To jest mniej niż ja wtedy miałem do zapłacenia! W kamerze ty! Wtedy by mi wystarczyło. Dobra, naprawiam wszystko. Naprawiam wszyściuteńko. Repairing 0%. Ojejku, on to będzie jeszcze naprawiał. Ło! <laughs> Jak się szybko wziął za robotę. No i o to chodzi właśnie, o to chodzi właśnie. Ziomuś, napraw furę i sprzedaj ją dużo drożej. Zobaczycie, na pewno zarobię ogromne ilości pieniędzy na tym pierwszym aucie, który, no myślę, że to jest sportowy Civic co najmniej. Co najmniej Subaru Impreza. No, ewentualnie. Prawdopodobnie. Tak. Jest to na pewno sportowa furka. Ziomek, długo ci... 25% jeszcze. Dobra, czy tu są jakieś inne rzeczy fajne, co mogę sobie tutaj zobaczyć, obejrzeć? Auto Electronics and Tuning. O! Kurde. Mogę go tak odpicować na maksa. To ja przyjadę tu do ciebie, ziomuś, okej? There is no vehicle I can tuning. Please park your car in the middle. Dobra, to ja tak zrobię. O, auto painting tutaj jest, też go mogę pomalować. Ej, to ja zrobię wszystko. Ale jestem mądry. I can paint it here. Please park your car in the middle. Dobra, no problem. Tak zrobię. Można się... A, bez sensu. A można kucnąć chociaż? Nie. Okej. Hello! Hello, mista, jak długo ci zajdzie? 67. Ło, Boniu, ty byś pewnie szybciej zrobił, co? Pewnie tak, pewnie tak. Dobra, to tak. Naprawimy, pomalujemy, stuningujemy. O, tu jest jakiś, co to? Jakieś złomowisko jest. Dzień dobry, masz jakiś złom? You haven't metal. A, czyli ja mu mogę sprzedać złom. To w tą stronę działa. Myślałem, że od niego kupię. Czekajcie, bo tu jakiś ziomek siedzi. Halo, proszę pana, czym się pan zajmuje? Homeless. Dałem mu pieniądze niechcący! O nie, tylko nie to! Kurczę, nie wiedziałem, że mu dam pieniądze. A, im zarabia. O, moje auto jest naprawione. Dziękuję. Thank you, mista, thank you. Ej, czy on je pomalował ładnie. Dobra, ale ja je pomaluję jeszcze.
Tylko raz go nie rozbij, co? Nie rozbij go, pliska. Dobra, jedziemy do pomalowańki. Przemalujemy go na jakiś szybki kolor, wiadomka. Wiadomka. Myślę, że wtedy zarobimy jeszcze więcej. O! Czemu nie zmienia się na czerwono? O co chodzi? Current color. Factory color. A, bo tu są jakieś suwaki jeszcze. Dobra, dobra. Dobra, chcę go na czerwono przemalować. Czy to jest dobry... <laughs> Polish? Smoothness. O! Metallic. Taki jest ładny. Partsy. Back bumper. Dobra, ale okej. Current color. Zmień mu kolor. Tak. Tak. Paint all car i polish jest osobno. A, okej. Dobra, dobra, dobra. Już wiem, o co chodzi. Dobra, powalimy go na czerwono. Dzięki. Wypolerować go na maksa. 1000. Nie da się. No dobra, jak się nie da, to się nie da. Do widzenia. Chyba że dwa razy kupiłem. Nie wiem. <laughs> Dobra, jedziemy. Uwaga. I jedziemy od razu po nowe części tuningowe jakieś. Ale buczy teraz ta, no, maszyna. Ale czemu dostałem osiągnięcie scam dalej? Nie rozumiem. Ej, zatrzymasz się? Dobra. O, ale wygląda. No nie, no kozak wygląda. Ziomuś, dawaj. Racing kit, default kit, hits. A mogę go podejrzeć chociaż? Nie mogę. Suspension. Front suspension. O, mogę go obniżyć jeszcze bardziej. Ale on jest prawie na maksa. Światła, plate, wheel. O, koła inne. Poka jakieś takie. O, te. Ale wygląda... A, nie wygląda wcale sportowo. Może takie? Dobra, najbardziej... O! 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 To takie były. Takie. Takie, takie, takie. Te są... O, 3000! Dobra, powiem wam tak, ja mam chyba droższe niż tamte. Dobra, bierzemy Racing Kita do tego. First Tuning, ESP, Turbo, Tight Turbo, ESP. Wszystko jak trzeba już jest autentycznie. Dobra. Dobra, ziomek, dzięki za pomoc. Teraz to jest super fura pewnie. No od razu słychać różnicę. Łoj, turbo słychać. Goście, przecież ja tu zarobię krocie na tym na pewno. Na 100%. Scam chyba u ciebie w domu. Dobra, dobra, witam. Idziemy na stronkę, wystawiamy go. Web page, car for sale. Not on sale, Honda. You can add photo. Oczywiście, że chcę zdjęcie dodać. A jak się robi zdjęcia?
Przepraszam bardzo. A jestem solo hunter, powinien być plaga. Jak się robi zdjęcie? Select photo, no photo. Przepraszam bardzo. Czym się zdjęcia robi? Tablet. Use tablet for everyday tasks. To ja nie mam tabletu, nie mogę zrobić zdjęcia? To chcecie mi powiedzieć? Bez żartów nawet, no. Upgrade'y poproszę. W ofisie. W to, nie. Decoration, nie, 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 w ogóle nie ma nic takiego. Dobra, sprzedamy go po prostu. Buy price 2000, expenses incurred. Dobra, czyli dałem za niego prawie 5000 wszystkiego w sumie. To wystawię go za 15 tysięcy. No, nie mogę za 15. Za 14, 13, 12, o, 12, 500, 300, 200, 100. Za 12 tysięcy go mogę wystawić. You can open skill for see car sale price fighter. Post title. To dobrze mówiłem, że to jest Honda Civic. Honda szybsza niż wygląda. Super cena. Mało bita. Bit, mało bit. Mało bit. Put it on sale. Since it's a tutorial, you can sell it for a limited price. A. Okej, czyli teraz jest limitowana cena, bo to tutorial. Dobra, pyk. Nie wiedziałem o tym. Dobra. Dlaczego nie mogłem zdjęcia zrobić? To jest dziwne. Great, your first car is on the sale. Customers will check the conditions. Co? Here comes first customer. O, idzie klient. Dzień dobry. Dzień dobry. Mam z nim rozmawiać? O, dirty fuel jest mało. I'm offering really great price 12 tysięcy. I think I have no problem paying the same price. To sprzedaję za 12 koła, elo. Pyk! Pierwsza osoba od razu wziął za 12 tysięcy. Co? Ja, ale akcja. Spanko, czas na spanko teraz. Ile pieniędzy zarobiłem? O, w mordę. You need to sleep to save the game. Dobra, to jedziemy na spanko. For now this is your resting place. Czy ja mieszkam w kontenerze? O nie, przecież ja mam biuro ładniejsze. Czemu ty w biurze nie śpisz w takim razie? Bońku, coś w ogóle, o co gościu? Powinieneś spać w biurze. No. Naprawdę. Wow, co się dzieje? Ale ściny. Halo, gro. FPS-y spadły do jednego. O, nagle jest 93, nagle 3 FPS. Co to zapisywanie gry to jest ruina. You can have your cars repaired, painted, customized or washed. The car market opens on certain days on the week. If you want to buy different cars, you can go. Okej, czyli mogę kupować na markecie też auta.
Click the tool with E to access the tool menu. You can move your cars to your own parking areas or repairs area from the car menu. Dobra. Ale gdzie jest tool menu E? O, poszedłem spać znowu. O nie. Teraz się będzie znowu zacinać wszystko. Chciałem sprawdzić TT. To ja właśnie przespałem cały jeden dzień bez zarabiania chyba, wiecie? I znowu FPS-y szaleją, bo się gra zapisuje. Wow, to dziwne. Nie ma tu. Gdzie jest? Office is really dirty. Dobra, muszę jechać do mojego biura i je posprzątać troszeczkę. Office. Jak może być brudno? Nie było mnie 2 dni w sumie, niechcący. A, no i bałagan, tu śmieci wyrzucają u mnie na podjeździe jakieś gnojki. Nie, no bez żartów. A, kolektuję je, ale tak nie do końca. A, dobra, dostaję expa za to. <gasps> Dobrze. Dobrze. Okej, tylko jak ja mam użyć moich rzeczy? W ogóle nic nie wiadomo tutaj. I chciałbym telefon mieć chociaż, żebym mógł upgrade. Tylko tu są upgrade'y. Gdzie są moje upgrade'y? O, dekoracje mogę sobie zrobić. Nie, no to w ogóle nieźle. Controlsy. Inventory tab. Skill panel. O! Skill panel jest na I. <gasps> I tu się odblokowuje nowe rzeczy. Dobra, co to jest? Sponge. You can clean your vehicle using a sponge. O, będę mógł to po prostu sobie umyć samemu. Bargain, start bargain. Okej, ale mam za mało expa jeszcze, czyli muszę sprzedać więcej aut i wtedy będę mógł rozwijać sobie level. Kurde, kozak, podoba mi się to. Dobra, jedziemy do tego. Jedziemy na osiedle i kupimy jakieś droższe auto. O, widzę tu jakąś BMW ładną. A może to nie jest BMA? No, może to z GTA jakieś auto po prostu. Ile chcesz za nie? Mów. 17 tysięcy. Nie no, szalona jesteś chyba. Nie mogę się z nią targować niestety. Więc nie będę się targował na razie. Poproszę auto jakieś w dobrej cenie, takie, żebym dużo zarobił na nim. O, tu widzę jakiegoś klasyczka. On będzie dużo tańszy na pewno. Dzień dobry. 2000? Oczywiście, że biorę. Oczywiście, nawet go nie oglądam. Dziękuję. Dziękuję. Tanie auta to jest moje motto życiowe. Czy jest mapa tutaj? Tylko ja mam wiedzieć, gdzie co jest. <laughs> Jak jadę autem. Muszę szukać chyba. To też rzezi strasznie. Mam nadzieję, że się słyszymy. Ściszyłem trochę grę. Dobra, tędy. Ale zapierdziela. Dobra, tu jest mój dom. Okej. I tu w prawo pojadę do mojego office chyba, no nie? Mam nadzieję, że go nie rozwalę. Nie, nie rozwalę, na luzie. Dobra, tutaj jakieś boisko. A, tu jest market, dobra, to tu jest market. Car auction, aukcja samochodów tutaj jest. Ale nic nie sprzedają.
Nie sprzedają nic dzisiaj. Dobra, jedziemy do mechanika. Jedziemy do mechanika i naprawiamy. I tam dalej jest chyba stacja paliw, pewnie tam mogę umyć go. Dobrze. Ej, zajęte jest. Co? Bezczelni jesteście. Okej. Siema ziomek, weź zajrzyj tam pod maskę. There is no problem with the car! Kupiłem całkiem nowe auto, nic z nim nie ma, ale akcja. Jejku, jak jestem dumny z siebie. Mam nadzieję, że wy też, bo no naprawdę umęczyłem się, że to auto dorwać. Musiałem długo go szukać, co najmniej 2 minuty mi zeszło. Dobra, ziomuś, słuchaj. Robimy... Tylko zgaszę, bo szkoda paliwa, wiesz, o co chodzi. Robimy z tego klasyczne gangsterskie furę, dobra? Na czarno. Całkiem na czarno poproszę. Czy to jest całkiem na czarno? O kurczę. Dobra, dawaj mi go na czarno. Dawaj. Dobra, jakieś partsy tutaj? Nie ma nic takiego. Smooth, metallic, polish, nie. Dobra. Części nowe do tego bad boya. Załatwimy jakieś. Do tyłu. Do Mietka tutaj. Mieciu, Mieciu, walimy tutaj tuna jakiegoś. To ma być, rozumiesz, porządne gangsterskie auto. Dobra. Racing kit oczywiście, żeby to ścigało szybko. Turbo, tak. Zawieszenie moim zdaniem jest w sam raz. Światła nie, plejty. Lepiej, żeby w ogóle nie było plejtów. A, nie da się tak zrobić. Nebraska, Hawaii. Nie, to nie. Koła jakieś. Jakie są aktualnie koła? Ciężko powiedzieć, które to są, ale wyglądają, że to są te. O, prawie. Kurczę, jak dużo kosztują koła. Zależy jakie w sumie. Ciężko powiedzieć, czy ja mam lepsze, czy tańsze, bo Restore. A Restore to są moje. Czy to są te? Nie. Mogę sobie zgadywać, które to są ewentualnie. Te? Nie. Czyli tak... O, to są te. Dobra, czyli one są drogie. One są naprawdę drogie. Dobra, dobra. To ja tu nic nie robię w takim razie przy nim. Troszkę go stuningowałem, ale nic wielkiego. Oj, czuję, że zarobię na tym krocie. Dobra. Jedziemy na stację paliw, bo podejrzewam, że tam będzie jakaś myjnia i pewnie będę go mógł umyć i będę mógł zatankować, bo tam poziom paliwa też był brany pod uwagę przy kliencie. O, jest car wash. No, wszystko jasne. Dobra, dobra, jest kozaczek. Na stacyjkę delikatnie podjeżdżamy. Ale fura. No, pewnie zazdroszczą wszyscy dookoła. Add fuel. A, do pełna. Okej. You can open a skill for low, low fuel price. Boniu, jak jest drogie paliwo. Jejku, przecież ja kilka tysięcy wydam na samo paliwo. Bez żartów. Ja cię, mam nadzieję, że na tym zarobię kupę pieniędzy, bo jak nie, to się zdenerwuję. No.
Autentycznie. Jak nie zarobię na nim kupę hajsu, to się zdenerwuję, bo za paliwo strasznie dużo zapłaciłem. Bardzo dużo. Dobra, ziomek, myj tę furę. Tak. Your car is no dirty. Car wash panel. Okej. No, dobra. I tak go umyję. Bo on pewnie kłamie, ja tam mu nie ufam, no nie. Zrób myjko, 50 dolarów to jest nic, a niech se myje. Nie mogę wsiąść do niego? Nie mogę. Niestety. Dobra, ziomuś, myj tę furę. Myj tę furę normalnie i ja ją wystawiam na sprzedaż i zarabiam na tym kupę hajsu, rozumiesz? Rozumiesz na pewno. No. Poza tym przespałem jeden dzień, więc tym bardziej trzeba tutaj nakręcić biznesik. Zrobione? Zrobione, dobra. Dobra. Jazda. Wyr, wyr, wyr. O, osiągnięcie dostałem car wash. No, więc dobrze, że go umyłem. Nawet dla samego osiągnięcia się opłacało. Dobra, włączam się do ruchu. Z drogi tam. Ziomki, bo jadę. Uwaga, ale korek. Pewnie do mnie się chcieli ten skumać po nowe auto, a tu proszę. Dobra, zaparkuję je tak, wiecie. Tak, żeby stało, no naprawdę imponująco dobrze. Okej. Prawie rozbiłem o płot, ale nie rozbiłem jednak. No, wygląda... No, naprawdę wygląda dobrze. Web page, dobra. Car for... O, rachunki są? O kurczę, nie mam żadnego, dobra. A to w banku co? Pewnie można pożyczki. Dobra, wystawiamy go. Kupiłem go za 5 koła. Dobra, wystawiam go za 25 tysięcy. Moim zdaniem na luzie. Na luzie powinno się udać. Tanie, dobre auto w automacie. Klima chłodzi gacie. Dobra, you can open skill for see car sale price. Dobra, dobra, dobra. Wszystko jest git, w ogóle zero damage'a ma. Zero damage'a. Nie mogę zrobić zdjęcia nadal. Select photo, photos. Nie wiem, nie wiem, dobra. Put it on the sale. I niech się tam, niech się te. 25 koła to jest dobra cena moim zdaniem. Jak ja ledwie 5 tysięcy wydałem na zrobienie go, to 25 tysięcy wydaje się rozsądną ilością pieniędzy. Jakbym 20 koła przytulił za nie, to uff. Dobra, kiedy przyjdą klienci? Nie wiadomo tego. Najlepsze jest to, że mogę wykupić kolejne auto i je tutaj wystawić i mam dwa auta wtedy na sprzedaż bez problemu. No. Jak na razie żaden klient nie chce tutaj przyjść, nie wiem dlaczego. Może po prostu samouczek się skończył. No. Upgrade'y, Office 2 w ogóle za 200 tysięcy. A, i tutaj za toła mogę. Go slot 1. O.
O, to wezmę sobie. Kupię to sobie, bo to jest do transportowania aut bardzo szybko, czyli wtedy jednym mogę jeździć, a drugie mogą mi wozić. Gdziekolwiek to jest, ale no dobra. To takie sensowne ulepszenie. Webpage, czy tu w ogóle ludzie szukają go? A? Ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Leaderboard. Okej. O, to są ziomki, które tutaj mają, no, sporo punktów bardzo. Ja nie mam sporo punktów. You have skill point. O! Skill point, mogę myć samemu. Ale to jest chyba lepsze, żebym się mógł targować, tak, bo myć mogę też tam, no nie? Myć mogę na stacji paliw, nie potrzebuję specjalnie do tego skilla. No cóż, może ktoś kiedyś tutaj przyjdzie. Myślę, że to będzie tyle w tym materiale. Dziękuję za oglądanko, dajcie znać, czy wam się gierka podoba. Jeżeli tak, no to grzejemy dalej całą seryjkę. Trzymajcie się, pa, pa, piąteczka, jojo.